Podobało ci się?
Tak sobie.
<laughs> A ja? <laughs> A co tam masz?
Coś, co daje pewność.
Prezerwatywa?
Tak. Durex.
Durex daje pewność.
Panie hrabio, który samochód dziś?
Beżowy.
A opony?
Najlepsze oczywiście, Janie. Dębica.
Dębica, największy polski producent opon do samochodów osobowych. Naszym oponom zaufały miliony kierowców na całym świecie. Dębica, pewność każdego kroku.
Maxi. Solidny dach w pięknym stylu. Rautaruki Polska. Szczegóły w każdy czwartek w Gazecie Wyborczej.
Agatka, nie zjesz już kotleta? Przecież zjadłam połowę.
Agatko, ale to za mało.
To prawda, zjedz więc chociaż owocowy serek Petit Danone. Wiesz, Agatko, że Petit Danone zawiera mnóstwo białka, wapnia i witamin? Jak, cały kotlet.
Jak cały kotlet.
Gdzie ty się tego nauczyłaś?
Na uniwersytecie.
Opakowanie Petit Danone zawiera taką samą ilość białka jak kotlet.
Ale pycha.
Nie trzeba się tak męczyć, aby mieć czyste okna. Zwłaszcza że rezultat często doprowadza do rozpaczy. mister Muscle, płyn do mycia okien, sprawia, że szyby stają się czyste i lśniące. mister Muscle, płyn do mycia okien. Teraz także mister Muscle biały, do mycia powierzchni kuchennych. Po co się męczyć? mister Muscle cię wyręczy.
Błyskotliwy detektyw Amos Bark wraz z synem rozwiązują zagadki kryminalne w środowisku showbiznesu. Seria nowych odcinków Prawa Barka. Zapraszamy w poniedziałki o osiemnastej pięćdziesiąt pięć.